Kilka odmian z grupy F1, czyli specjalnie wyselekcjonowanych, nie mylić z genetycznymi zmianami. Są to pomidory wyselekcjonowane w celu wybrania najlepszych właściwości, jeżeli chodzi o rozrost, plenność i odporność ewentualnie na choroby. To jest odmiana Julia i ma raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, dziewiąte grono się zawiązuje na samej górze. I to może wystarczy jej na tyle. Podobnie z grupy pomidorów F1 to pomidor Pink King. Tu puszczony na dwa pędy. W sumie gron raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 8. Jeszcze tu są pączki, ale już chyba też wystarczy. A ten na pojedynczy pęd również dość obfity gron. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 6 w sumie. Kolejny z grupy F1 to pomidor Hektor. Niższy, jak gdyby samokończący, choć u mnie rośnie dalej. No tych gron jest może trochę mniej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Około 5 w tej chwili. I pięknie wszystkie rosną i dojrzewają. Pink King F1. Wszystkie moje pomidorki, te trzy odmiany, jako mieszańcowe oznaczone symbolem F1, są pomidorkami o bardzo dobrej plenności przede wszystkim. Więc tu nie było problemu z zapylaniem kwiatów bez względu na temperaturę. Wszystkie grona po kolei pięknie zapylone. To, co już pokazywałem wcześniej. Niestety nie we wszystkich odmianach tak jest. W innych odmianach przy wysokich temperaturach niektóre grona nie zapyliły i nie mają owoców. Również jeżeli chodzi o plony związane z rozmiarem owoców, tutaj producent podaje, jakie wielkości owoców są. W moim wypadku niektóre, szczególnie w hektorze, zaraz pokażę, przekraczają te, które podane są przez producenta. Jeszcze kilka słów może o każdej odmianie. Julia F1. Tu mam jeszcze karteczkę, mieszaniec F1. Nadaje się pod osłony lub grunt. Jest odmianą polską.
Nasiona produkuje firma PlantiCo. Też w opisie i myślę, że we wzroście cechuje się właśnie dość dużą odpornością na różne choroby, zresztą jak wszystkie F1, ale tu odporność jest na wirusa mozaiki tytoniu, fuzaryjne więdnięcie, brunatną plamistość i wertycyliozę. Także bardzo duża odporność, warto ją stosować. Jeśli chodzi o smak, bardzo dobry smak. Pomidorki odmiany Julia są dość twarde, równo się wybarwiają, mają ładny połysk. Nieduże gniazda nasienne powoduje to, że można użyć je na przykład do suszenia po pokrojeniu oczywiście i wybraniu tych gniazd, które trzeba przed suszeniem wybrać. Podobnie obficie owocującym pomidorkiem jest Pink King F1. Jest to odmiana pomidora szklarniowego malinowego. Ma wspaniały smak, długi okres zbioru i owoce są nawet większe jak u Julii, do 250 gram. Myślę, że niektóre dorastają. Cena nasion akurat tego pomidorka jest wyższa niż innych, bo tu za paczkę za 15 sztuk trzeba zapłacić 16,5 zł. Ale warto. Pomidor Julia, jak i pomidor Pink King są pomidorami o niekończącym się wzroście, co już wcześniej pokazywałem, czyli ilość gron aż do możliwości temperaturowych zewnętrznych i oczywiście zasobów pokarmowych, ale o to się nie martwię, bo u mnie zapasy kurzeńca jeszcze są duże. Jeśli chodzi o Hektora, no jest to pomidor fantastyczny. Nadaje się do uprawy i w gruncie, w związku z tym, że jest karłowy, jak i oczywiście pod osłonami. No pod osłonami ja tutaj go wiążę i puszczam trochę wyżej niż chyba w gruncie by urósł, ale za to pięknie owocuje. Niektóre owoce nawet i 300, i 300, i 400 może gram będą osiągać. Jeżeli chodzi o odporność na choroby, jest również kilka chorób, na które tu producent podaje odporność, czyli na przykład wertycylioza, fuzaryjne więdnięcie liści, srebrzystość liści. Producentem Hektora oraz poprzedniej pokazywanej odmiany Pink King jest VILMORIN.
Cena za opakowanie akurat tutaj u Hektora jest najniższa, wynosi 8,20 za paczuszkę nasion. No i niestety zawsze trzeba kupować nasiona, bo wyprodukowanie we własnym zakresie takich nasion nie daje już rezultatów heterozyjności, którą osiąga specjalna hodowla, mieszanie, zapylanie itd. Należy dodać, że odmiany F1 powstają przez naturalne krzyżowanie tradycyjnych odmian posiadających właśnie najlepsze cechy, czyli na przykład plenność, wigor, odporność na choroby. Jest to bardzo trudna praca ręczna, czasem nawet polega na ręcznym usuwaniu pręcików z roślin matecznych i ręcznym zapylaniu. A więc jest procesem bardzo trudnym, żmudnym, pracochłonnym i dlatego te nasiona są droższe. Ale warto je uprawiać. A jeszcze jedna sprawa. Ta produkcja, to krzyżowanie naturalne nie ma nic wspólnego z modyfikacjami genetycznymi dokonywanymi w laboratoriach, tam gdzie produkuje się żywność tak zwaną GMO. A więc nie ma się co obawiać. Sam to robię i polecam wszystkim. No oczywiście zapewnienia producenta o tych wszelkich odpornościach na choroby nie powoduje, że pomidory w ogóle nie będą chorować. No bo tutaj coś tam na listkach już niestety widać na niektórych odmianach, ale na pewno dużo więcej takich punktów chorobowych znajduje się na tych uprawach zwykłych, a nie na tych odmianach zwykłych, a nie na tych F1. Ale też muszę dodać, że w mojej uprawie absolutnie ekologicznej nie stosuję żadnego nawożenia nawozami mineralnymi, oraz żadnego oprysku. Żadnego. Żadnej chemii. Także po prostu co się urodzi, co natura zapewni, to za to będę wdzięczny. Dziękuję bardzo wszystkim za uwagę. Dziękuję za subskrybowanie mojego kanału, za kciuki do góry. Zapraszam do oglądania innych moich filmików z moich doświadczeń pomidorowych oraz innych tematów. Do zobaczenia. Dziękuję za uwagę.